Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, źródła historyczne mówią, że wzięło w niej około 1000 osób piechoty, od 40 do 50 jazdy konnej. Po przeciwnej stronie takimi głównymi postaciami, oczywiście dowódcami, to był pułkownik Apolinary Konarski i pułkownik Ludwik Zwierzdowski. Proszę Państwa, to, co człowiekowi jest najbardziej potrzebne, to wolność. My ponad 120 lat nasz kraj znajdował się w niewoli i proszę Państwa, te wszystkie powstania, a było ich przecież kilkanaście, one doprowadziły do tego, że do tragedii ludzkich, do śmierci, do przelewu krwi. Samo powstanie styczniowe szacuje się, że zginęło ponad 20 tysięcy ludzi i ponad 200 tysięcy znalazło się na zsyłce. Właśnie tutaj dzisiaj jesteśmy wszyscy po to, ażeby po pierwsze przypomnieć tych bohaterów, którzy 21 lutego właśnie walczyli i zginęli, bądź odnieśli rany, ale także po prostu tych wszystkich bohaterów, którzy w obronie ojczyzny, w obronie wolności, w dążeniu do uzyskania wolności składali ogromną ofiarę, zdeterminowani, powiedzmy sobie, składali na ołtarzu właśnie wolności zarówno własne życie, zdrowie, ale także, że tak powiem, spokój rodzinny. Chciałem też, co ciągle, jak staram się podkreślać, proszę Państwa, ci bohaterowie, tacy jak pułkownik Apolinary Konarski czy pułkownik Ludwik Zwierzdowski, to byli wykształceni oficerowie, najczęściej z rodzin bogatych, bo wtedy Najczęściej, że tak powiem, a w zasadzie można było wykształcenie zdobyć tylko właśnie z tych warstw. Ale jednak mogli mieć spokój. Natomiast jednak ta sytuacja, która istniała, w której znajdowaliśmy się, po prostu i ich głęboki patriotyzm powodował to, że starali się, ażeby znaleźli się, nasz kraj znalazł się w innej sytuacji niż był. Za to im się należy wieczna pamięć, za to im się należy hołd, za to im się należą symboliczne kwiaty i wiązanki, które my tu za chwilę poskładamy.
Myślę, że wszyscy tu zebraliśmy się po to, żeby uczcić pamięć tych, którzy oddali swoje często bardzo młode życie za to, żebyśmy my dzisiaj stanęli z wiązanką kwiatów, z radością, z uśmiechem, z żalem, że ich brakuje, ale z radością, że jesteśmy wolnym państwem. Bo Bitwa Opatowska pokazała światu, chociaż nie dała nam wolności, nie dała nawet odrobiny wolności, ale pokazała światu, że Polak nie sługa, nie zna co to pany, nie da się zakuć przemocą w kajdany, bo wolnością żyje, do wolności wzdycha, bez niej jak kwiatek bez wody usycha. Tak dali nam ci, to pokazali nam ci, którzy wtedy zginęli. A jest tych mogił i miejsc straceń na ziemi opatowskiej bardzo wiele. Myślę, że będziemy o tym pamiętać, bo powiedziane jest, niech na mogiły tych bohaterów padnie promień chwały i niech je otoczy wdzięczna pamięć ludzka. Ta właśnie pamięć ludzka jest dzisiaj tą 150. rocznicę Bitwy Opatowskiej. Jest na naszym cmentarzu w Opatowie, jest w terenie, są mogiły. Zajdźmy tam czasem, zanieśmy tam, nie dziś może, bo dzisiaj jest piękny dzień, ale luty jest zawsze mroźny. Dlatego poczekajmy, jak będzie maj, a będzie miesiąc takiej pamięci narodowej, bo możemy tak to nazwać. Zanieśmy tam kwiatki, takie nasze, polskie, proste, bławaty, jarzęby, jarząb nawet, prawda, kaczeńce. Zanieśli te kwiaty, o których oni, żeby były na naszej ziemi, oni walczyli właśnie. Oni nam sprawili to, że możemy dzisiaj cieszyć się tym, te kwiaty zanieść. Nie chodzi o kupowanie kwiatów, zanieśmy to, co nasze, co polskie, ale co płynie z serca. Bo dzisiejsze nasze kwiaty, które złożymy przed pomnikiem naszego bohatera, to nie dlatego, że nam tak każą, że musimy to zrobić, że trzeba to zrobić. Nie, to dlatego, że jesteśmy wdzięczni za to, że jak dzisiaj stoimy, nie boimy się Strzałów w tył głowy, a tak było, albo w najlepszym wypadku obozu koncentracyjnego. Czego nie mamy. Mamy wolną Polskę i starajmy się zrobić wszystko, co dla niej jak najlepsze. Nie tylko żądać, ale czasem coś od siebie dać. Dajmy, co możemy. Pewnie, że ja już tego nie mogę wiele zrobić. Jestem w tym wieku, że już się nie nadaję na to, ale tylu was młodych tu jest. Starajcie się zrobić wszystko, co najlepsze dla naszego Opatowa.
Słowa, które Państwo powiedzieli tutaj wcześniej, są tak głębokie i tak wzruszające, że ja się ograniczę do przeczytania pewnych fragmentów kroniki Powstania Styczniowego opracowanej przez mojego stryjecznego dziada Józefa Cybulskiego, sędziego opatowskiego, który w pracy zbiorowej pod nazwą Cegiełka Opatowska poświęcił artykuł powstańcom opatowskim, powstańcom styczniowym z Opatowa. Na pewien czas przed zgładzeniem topora odbyła się za miastem egzekucja sześciu jego żołnierzy. Jana Świdzińskiego z Olszownicy, Józefa Wasilkiewicza z Baszowic, Adama Warzyckiego z Barda, Wietrzykowskiego z Brzezia, Pierzchały z Piórkowa i Lucjana Wyszomirskiego, znanego jako mechanika we dworze wyszmontowskim. Pochowani za miastem wśród pól w pobliżu szpitala Świętego Leona, na tym miejscu, gdzie stała szubienica, stoi dzisiaj krzyż, którego poświęcenie odbyło się w dniu 3 maja 1916 roku. Dnia 25 stycznia 1920 roku przez dowództwo garnizonu 24 Pułku Piechoty i z jego inicjatywy dnia 25 stycznia 1920 roku został postawiony decyzją dowództwa garnizonu Krzyż Żelazny. Poświęcenie krzyża odbyło się bardzo uroczyście, przy udziale licznie zgromadzonej ludności. Obrzędu poświęcenia dokonał ksiądz kanonik Szymon Pióro. Nad mogiłą wygłoszone były mowy. Przemawiali ksiądz Pióro i starosta Jan Szyc. Po przemówieniu pana Szyca zebrani odśpiewali rotę.
No niestety Bitwa Opatowska była bitwą tragiczną, ostatnią z wielkich bitew stoczonych w czasie Powstania Styczniowego. Praktycznie można powiedzieć, że Bitwa Opatowska zakończyła Powstanie Styczniowe i to nie tylko na ziemiach tutaj, na ziemi opatowsko-sandomierskiej, ale również na terenie całego Królestwa Polskiego. No, bitwa ta była przez wojska powstańcze przegrana. Korpus Hauke-Bosaka został ostatecznie rozbity i po tej bitwie już wojska powstańcze tutaj na terenie Królestwa Polskiego praktycznie się nie odrodziły zupełnie. Artur Grottger, o ile wiem, na żadnej z tych rycin nie uwiecznił Opatowa jako takiego, ale można wyczuć taki klimat, który panował wtedy, ponieważ Artur Grottger był świadkiem pewnych wydarzeń, natomiast oczywiście Opatowa samego nie malował. Natomiast ta druga wystawa jest bardzo ciekawą wystawą, na której zostały zaprezentowane właśnie między innymi postacie, które związane są z powstaniem i to nie tylko Polacy, ale również i na przykład Rosjanie. Również ryciny, również nawet zdjęcia, które w tym czasie były wykonywane, bo już wtedy fotografia oczywiście była.
Zawsze tego typu wystawa jest pewną lekcją historii. Tutaj możemy powiedzieć, że dla młodzieży w szczególności, ponieważ osoby starsze, no chociażby tak jak ja, czy osoby w moim wieku miały, chociażby jeżeli chodzi już o sprawę nauczania historii, te problemy na przykład Powstania Styczniowego były troszeczkę szerzej kiedyś przedstawiane. W tej chwili ze względu na różnice programowe nie ma za wiele czasu, żeby młodzieży pewne sprawy na lekcjach przekazywać, dlatego takie wystawy mają ogromny, bardzo wielki walor edukacyjny.
Rocznica Bitwy Opatowskiej oczywiście, 1864, czy 150 lat temu ta bitwa bardzo miała ważne znaczenie dla tego regionu i w ogóle dla powstania styczniowego. I w ogóle, że to powstanie styczniowe jeszcze trwało, prawda, bo głównie obchody były w roku ubiegłym, ale też cieszę się, że wiele miejscowości jednak w tym roku aż do końca sierpnia będzie kontynuowało rocznicę powstania styczniowego i w wielu miejscach też bierzemy właśnie udział. I tutaj no, Opatów jest bardzo ważnym miejscem jeszcze w 1863 roku, prawda, gdzie tutaj Dionizy Czachowski był związany, Maria Konopnicka, która napisała wiersz, prawda, pod Grabowcem Opatowem, Czachowski się bije, to jest taki mój trochę kuzyn Dionizy Czachowski, bo my pochodzimy z jednej wsi, z Niedabyla, prawda, moi dziadowie, pradziadowie, stąd ja się zawsze szczycę. No, ale i Krzyżanowscy, ale ci wszyscy bohaterowie są bardzo istotni i cieszymy się, że właśnie też możemy po prostu poprzez nasze przyjazdy też pokazać gdzie indziej właśnie tych bohaterów, prawda, nauczyć się też właśnie tych miejsc i po prostu i te koncerty, które są organizowane, właśnie ta rocznica tutaj w Opatowie jest o tyle bardzo istotna właśnie też pokazując ją w Polsce, że tutaj dyrektor Domu Kultury z panem burmistrzem zrobili duże przedsięwzięcie. Nie jest to jedna impreza, tylko złożenie kwiatów pod pomnikiem, prawda, co jest bardzo ważne, ale gdzieś to w świadomości jednak ucieknie, bo nie ma tej takiej edukacji szerszej. A tutaj są tak trzy wystawy, prawda. Jest jedna z najważniejszych wystaw w ogóle związanych z powstaniem styczniowym, jaka powstała w Polsce, Gorzka Chwała, przygotowana przez zawodowych historyków, profesjonalistów z Muzeum Niepodległości w Warszawie. To jest ta wystawa, która jest tutaj z tyłu, którą możemy podziwiać przez 2 tygodnie, aż ona objechała prawie całą Polskę, była w różnych małych miasteczkach, dużych miastach i jest istotne, żeby też właśnie przez tą wystawę przeszły szkoły, bo to jest taka pigułka, też lekcja historii, jak to niektórzy nauczyciele mówią, ale nam się ta wystawa przyda, przecież to do egzaminów jak znalazł na maturę albo na zakończenie gimnazjum. Jest też wystawa tutaj Gorzka Chwała, to jest akurat, to są fotokopie, które ja zgromadziłem Artura Grottgera i też ta wystawa właśnie jeździ po Polsce, bo też chodzi o to, żeby właśnie poprzez obraz pokazać jednak tą historię powstania styczniowego. Wiadomo, że dzisiaj jesteśmy trochę obrazkowym, prawda, Takim człowiekiem, prawda, że ten obrazek jest bardzo istotny i nawet książki jak czytamy, prawda, że coś to jednak jak te obrazki są, to w jakiś sposób to nam pomaga.
Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonio, marsz, dzielny narodzie.
Udział w tym przedsięwzięciu Roberta Grudnia to był, jeśli o panią chodzi, jednorazowy, czy kilka razy, albo i częściej się państwo spotykali?
No, my spotykamy się po raz kolejny, no bo są jak gdyby obchody uroczyste i ostatnio mieliśmy taki koncert w Muzeum Niepodległości w Warszawie, gdzie było bardzo, cała widownia. Dobrze, że te takie wielkie wzloty historyczne, czy one były zwycięskie, czy mniej zwycięskie, ale były wzlotami i że się o nich pamięta. Myślę, że bez takiego fałszywego nabijania niepotrzebnych słów trzeba to szanować i trzeba o tym pamiętać i trzeba o tym mówić właśnie, jak to w jednym z wierszy mówi poeta, i dzieciom, i wnukom.
Dlatego właśnie pani się zdecydowała wziąć udział w tym przedsięwzięciu?
Wie pan, myślę, że to też, bo utożsamiam się z tym miejscem, gdzie żyję, zresztą świadomie zupełnie, bo <laughs> miałam możliwości porzucenia kraju, ale nie zrobiłam tego, no bo uważam, że moje miejsce jest tutaj, więc to jest ten jeden powód. I drugi, no już taki, powiedziałabym, bardziej prywatny, osobisty, że z Robertem Grudniem spotykamy się w różnych sytuacjach, no i miło nam się współpracuje.
Rodzinne tradycje jakieś, powstańcze ewentualnie?
No raczej nie, raczej wojenne tak, ale moja rodzina pochodzi ze wschodu Polski, więc raczej potem Warszawa i powstanie. Ale generalnie jestem związana z Warszawą, tam się urodziłam. Chociaż uważam, że każde miejsce powinno być no, osłodzone takim właśnie prawdziwą miłością. Wydaje mi się, że jeżeli tutaj Państwo robicie takie uroczystości i utożsamia się z tym i młodzież, i okoliczna ludność, to jest to ważne.
W Opatowie była już pani kiedyś, czy to pierwszy raz?
Pierwszy.
I jak wrażenia z
No wie pan, to co mogłam przejechać tutaj, widziałam piękny budynek historyczny. Ja jestem w ogóle tak.
sympatyczne miasteczko?
Ja uważam, że bardzo, bardzo powinno się hołubić takie miejsca. Ja bardzo lubię mniejsze ośrodki, mimo że jestem warszawianką i No ale to szeroki temat, jak Warszawa w tej chwili wygląda, prawda? Są enklawy piękne, no ale są też, spuśćmy zasłonę milczenia. Natomiast takie ośrodki, gdzie ta historia zaznaczyła się tak pięknie, powinniśmy o nich pamiętać zawsze.
Gdy trąbki bojowej rozlegną się surmy i wokół rozebrzmi już broń. Gdy ciemną noc czarną, a czasem pochmurną, ułani znów siądą na koń. Hej, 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 ułani znów siądą na koń. Towarzysz pod ręki przyciągnie okrzynę, przyjaźnie uściśnie ci dłoń. Skinieniem pożegnasz kochaną dziewczynę, roztańczy się pod tobą koń. Hej, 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 roztańczy się pod tobą koń. I razem ordynku pójdzie do ataku, za Polskę i honor się bić. Bo taka natura jest w każdym Polaku, bez wolności trudno mu żyć. Hej, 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 bez wolności trudno mu żyć.